No i stało się, nowe iPhone'y wylądowały i tak się składa, że miałem okazję pobawić się już nieco iPhone'em piętnaście plus, w związku z czym mam trochę przemyśleń na temat tego telefonu, no i nie omieszkam się nimi z wami podzielić. Zacznijmy może od tego, co się zmieniło i czy w ogóle coś się zmieniło. Ja osobiście uważam, że te podstawowe modele iPhone'ów od kilku dobrych lat się nie opłacały i te smartfony tak naprawdę rok w rok były niemalże tym samym. Tutaj wreszcie Apple postanowiło coś zmienić i iPhone piętnaście wprowadza jednak sporo zmian względem swojego poprzednika. Dobrą informacją jest fakt, że mam tutaj ekran Super Retina X D R z technologią O L E D, e, który ma jasność do dwóch tysięcy nitów. Niestety Apple z jakiegoś powodu doszło do wniosku, że pomimo tego, że zwiększyli jasność tego ekranu oraz że dali naprawdę dobry ekran, no to użytkownicy iPhone'a piętnaście, iPhone'a piętnaście Plus wcale nie potrzebują Always on Display stu dwudziestu herców odświeżania i jeszcze jak z tym A O D mógłbym przymknąć oko, no to niestety muszę przyznać, że te sto dwadzieścia herców mnie osobiście nieco boli, ponieważ kiedy raz się już zazna takiego odświeżania, to do tych sześćdziesięciu ciężko jest wrócić. No bo właśnie iPhone piętnaście i iPhone piętnaście Plus ma sześćdziesiąt herców odświeżania. I ja wiem, że sporo osób twierdzi, że to wcale nie jest taka różnica i że większość użytkowników i tak na to nie zwraca uwagi, że nie potrzebuje tych stu dwudziestu herców. Natomiast dla mnie no to jest rzecz, która jest sporym i chyba największym minusem, jeśli chodzi o piętnastkę i piętnastkę Plusa. Mimo tego wreszcie jest tutaj Dynamic Island, także notch, który przyszedł razem z iPhone'em X, poszedł już na emeryturę, z czego się ja osobiście bardzo cieszę. Dynamic Island to jest, y, sprytny sposób na ukrycie wycię-, wycięć w ekranie, ale wygląda to bardzo fajnie, jest to bardzo pomysłowe. No i przekonaliśmy się już, e, przy czternaście Pro i czternaście Pro Max, że to potrafi bawić i ma to kilka fajnych zastosowań, także bardzo dobrze, że wreszcie wszyscy użytkownicy iPhone'ów i wszystkie osoby, które zdecydują się na zakup swojego nowego telefonu od Apple, będą mieli z tym do czynienia, co nie tylko zachęci Apple do dalszego rozwijania tej dynamicznej wyspy, ale doda także wiatru w żagle dla wszystkich twórców aplikacji trzecich, aby wreszcie swoje aplikacje optymalizować pod względem nowego wycięcia w ekranie iPhone'ów. To tyle jeśli chodzi o wyświetlacz, a jeśli chodzi o aparaty, to również się sporo zmieniło i w końcu podstawowy iPhone ma dobry aparat. Okazuje się, że era głównego obiektywu dwanaście megapikseli w iPhone'ach odeszła już w zapomnienie, ponieważ nawet w modelach piętnaście i piętnaście plus, które mają te dwa obiektywy, Apple wprowadziło główny obiektyw czterdzieści osiem megapikseli. Jest to więc spora zmiana i spora jakość względem poprzednika, ponieważ tutaj główny obiektyw jest taki sam jak w iPhone czternaście Pro i Pro Max. A poza głównym obiektywem wspiera go obiektyw ultraszerokokątny, który ma dwanaście megapikseli. Jest to naprawdę spora zmiana i uważam osobiście, że większość użytkowników, zarówno pod względem zdjęć, jak i pod względem wideo, będzie bardzo zadowolona. Skoro już mówimy o aparatach, to wspomnimy też o samych pleckach. E, konstrukcja iPhone'a piętnaście Plus nieco się zmieniła. On nie ma tytanowej obudowy, tak jak Pro i Pro Max, ale on jest, e, nieco bardziej zaokrąglony i tył jest bardzo dziwny. Coś, czego wcześniej w żadnym iPhone'ie nie widziałem. On jest taki jakby Matowy, bardzo dobrze trzyma się w ręce, w ogóle się nie ześlizguje, bardzo dobrze się go trzyma, komfortowo leży w dłoni, nie musimy się martwić, że nam wyślizgnie się z dłoni, a nawet jeśli byście chcieli, to w końcu zawsze jest jeszcze silikonowe etui od Apple, które możecie włożyć, no i wtedy w ogóle Eldorado. Kiedy tak sobie tym telefonem macham, to z pewnością rzucił Wam się w oczy ten kolor. To jest iPhone piętnaście Plus w wersji zielonej, no ale ta wersja zielona jest jaka jest, właściwie bardziej jest zielonym takim wypranym, takim pastelowym, można by ładnie powiedzieć. W każdym razie no te kolory nie zachwycają. Podstawowy iPhone piętnaście dostępny jest w kolorze czarnym, zielonym, niebieskim, żółtym i różowym. I chociaż niektóre te pastele naprawdę fajnie się sprawdzają, no to jednak większość z nich wygląda, jakby po prostu zabrakło barwnika w Cupertino. Ale wielokrotnie przecież w szkołach nas uczyli, żeby nie oceniać książki po okładce i jak bardzo by się Wam ten iPhone podobał, czy też nie, to liczy się to, co jest w środku, a w środku mamy chip A szesnaście Bionic, czyli ten sam, który był w czternaście Pro i Pro Max. A szesnaście Bionic charakteryzuje się między innymi sześciordzeniowym procesorem z dwoma rdzeniami zapewniającymi wydajność, czterema rdzeniami energooszczędnymi oraz pięciordzeniowym G P U. Do tego iPhone piętnaście i piętnaście Plus posiada również ultraszerokopasmowy chip drugiej generacji, który zwiększa możliwości orientacji w przestrzeni. W związku z tym, mimo tego, że jest gorszy od tego siedemnaście Pro, który jest w tegorocznych modelach Pro i Pro Max, te nazewnictwa Pro trosze, trochę zaczynają mi się już mylić. W każdym razie to jest nadal bardzo dobry chip i ten telefon po prostu, no, śmiga. No i powód, dla którego trochę żałuję, że w zeszłym roku kupiłem swoją czternastkę Pro Maxa, to jest fakt, że tutaj w końcu wymieniono Lightning na U S B C. Coś, co wydawało się jeszcze niedawno niemożliwym, okazało się jednak możliwe. Jak widać, Unia Europejska potrafi zdziałać cuda. Apple nie czeka do dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i już w tegorocznych flagowcach wymieniła port swój Lightning na port U S B C. Co prawda jedyny minus jest taki, że w podstawowej linii iPhone'ów piętnaście mamy U S B dwa zero, w Pro jest trzy zero, dzięki czemu mamy nieco szybszy przesył danych, no dużo szybszy przesył danych. Tutaj wygląda to nieco gorzej, ale tak czy siak wreszcie ten telefon możecie ładować takim kablem, jakiego używacie do absolutnie każdej elektroniki w waszym domu. Jeśli chodzi o rozmiary tych smartfonów, to iPhone piętnaście zwykły ma sześć przecinek jeden cala, a iPhone piętnaście Plus ma sześć przecinek siedem cala. Jest więc spory, to jest plusik, jest więc spory, ale dobrze się go trzyma, dobrze się z niego korzysta. Jeśli lubicie nieco większe smartfony, to uważam, że jest to strzał w dziesiątkę. Bateria się nie zmieniła. iPhone piętnaście i piętnaście Plus ma działać cały dzień na baterii, co jest wynikiem, no nie rewelacyjnym, ale standardowym jak na dzisiejsze czasy. Ale za to mamy szybsze ładowanie bezprzewodowe do piętnastu watów dzięki technologii MagSafe. Wiemy więc, że smartfon ma nieco wyblakłe kolory, ale poza tym ma lepszy aparat, poza tym ma U S B C, ma Dynamic Island, ma chip z zeszłorocznego Pro i Pro Maxa. Ten telefon śmiga i czego jeszcze nie ma, to sto dwadzieścia herców, co mnie osobiście boli, ale to jest bardzo dobry smartfon i naprawdę z niego korzysta się świetnie. Apple wreszcie sprawiło, że podstawowa linia iPhone'ów bez Pro w nazwie, bez Pro Max w nazwie, naprawdę da się jej używać. Nawet chce się z niej po prostu korzystać. To jest bardzo dobry smartfon. No ale właśnie, ile za taki zestawik musimy zapłacić? Już Wam mówię.
Jak wszyscy pewnie już doskonale wiemy, piekło zamarzło i Apple obniżyło ceny. iPhony piętnaście są lepsze od czternastek i są tańsze od czternastek. Nowe flagowce firmy z Cupertino w tej chwili kosztują mniej niż zeszłoroczne flagowce na premierę. No to jest po prostu szok, cud i coś, co się nigdy chyba jeszcze do tej pory nie zdarzyło. Ceny podstawowego iPhone'a piętnaście zaczynają się bowiem od czterech tysięcy sześciuset dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych, co jest naprawdę niezłą kwotą. Dla porównania iPhone czternaście w dniu premiery kosztował pięć tysięcy dwieście złotych. Jeśli chcecie wariant z dwieście pięćdziesiąt sześć giga pamięci, to musicie zapłacić pięć tysięcy dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, natomiast za pół tera musicie zapłacić sześć i pół tysiąca złotych. Za iPhone'a piętnaście plus, którego właśnie trzymam w rękach, przyjdzie nam zapłacić od pięciuset do dwustu dziewięćdziesięciu dziewięciu złotych. Za wersję z dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów pamięci musimy zapłacić pięć tysięcy osiemset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, a wersja z pięćset dwanaście giga kosztuje siedem tysięcy dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. iPhone piętnaście Plus po kilku dniach mnie naprawdę oczarował i to jest smartfon zaskakująco dobry. Oczywiście Apple już nie robi złych smartfonów od dłuższego czasu, ale jest tu duży skok jakościowy względem zwykłej czternastki czy też trzynastki. Tu naprawdę sporo się zmieniło i Apple wreszcie sprawiło, że ta zwykła linia iPhone'ów, że ta podstawowa linia iPhone'ów się opłaca. iPhone piętnaście Plus naprawdę się opłaca. To jest świetny smartfon, zaskakująco dobry smartfon, który usprawnił wiele względem swoich zeszłorocznych modeli. Tu naprawdę większość rzeczy się zgadza. Gdyby to tylko miało sto dwadzieścia herców, ja byłbym w stu procentach kupiony. Natomiast i tak uważam, że za te pieniądze to jest świetny wybór. To by było na tyle, jeśli chodzi o pierwsze wrażenie z iPhone'a piętnaście Plus i cóż, jest naprawdę bardzo dobrze. Zaskakująco dobrze. Jeśli chcecie wiedzieć więcej o nowych urządzeniach Apple, o wszystkich nowych iPhone'ach i o Apple Watchach, śledźcie antyweb kropka p l. Tam wkrótce będą albo już są wszystkie recenzje tych sprzętów. Za dzisiaj bardzo Wam dziękuję i do usłyszenia w kolejnym materiale.